Mówili, że szkoła to nuda. Chyba nie byli u nas.
Witajcie w szkole, w której dzwonki nie krzyczą.
One śpiewają.
Jak się nazywacie?
Nazywam się Sergiej.
Nazywam Iwan Sergiej. Nazywam się Anastazja.
Tu technologia jest tak nowoczesna, że czasem zastanawiam się, czy to my obsługujemy komputery, czy one nas.
A to nasz mini kwiatuszek.
Gramy w Rummikuba. Szachy są ok, ale my lubimy akcje.
Hurra! Wygrałem!
Jak się tu czujecie?
Dobrze. Fajnie.
Może być.
Tu ćwiczymy sztukę odpoczynku.
I rozwijamy umiejętność robienia nic.
W F? Zawsze. Nieważne, czy gramy w koszykówkę, w piłkę nożną, czy w coś, co właśnie wymyśliliśmy.
Na wycieczkach dowiadujemy się, że świat nie kończy się w sali lekcyjnej i że najlepsza lekcja to ta bez Google Maps.
To wtedy dowiadujemy się najwięcej z własnych pomyłek, śmiechu i rozmów, których nie przewiduje żaden plan lekcji.
Rysuję, śpiewam, buduję rakiety, zależy od dnia.
Tu każdy może być sobą, nawet jeśli oznacza to bardzo dużo farby.
Lubimy tu być, bo nikt tu nie udaje kogoś, kim nie jest.
No chyba, że udajemy tak jak ty, kiedy się uczysz. A tak serio?
To miejsce jest jak drugi dom.
Gdzie znajdziesz przyjaciół na całe życie.
I nauczycieli, którzy czasem rozumieją nasze żarty.
Co się Wam najbardziej podoba w naszej szkole?
Klasa, piłka nożna i atmosfera.
Panie nauczycieli, siatkówka, informatyka. Zabawa.